Jarosław Miłek od ponad trzydziestu lat kształci wokalnie dzieci z Sieradza i regionu. Muzyk, multiinstrumentalista, pedagog, zawsze w cieniu sukcesu swoich podopiecznych. Jego wychowankami są Weronika Juszczyk, Marcin Maciejczak czy laureaci polskich i zagranicznych festiwali wokalnych Marta Lewandowska, Marta Jagnińska czy Kamil Kałuża. Jarosław Miłek obchodzi w tym roku jubileusz trzydziestolecia pracy pedagoga. Sam także udziela się muzycznie w kilku projektach, między innymi Oje Mi Canto czy After Hours. Władysław Sieczkowski, przyjaciel sportowców, trener lekkiej atletyki drugiej klasy, wychowawca pierwszej sieradzkiej mistrzyni Polski w lekkiej atletyce Jolanty Matusiak. Klub, w którym był koordynatorem, walczył w drużynowych mistrzostwach Polski o wejście do pierwszej ligi. Współzałożyciel, prezes i trener Sieradzkiego Towarzystwa Rekreacyjnego z sekcją Ringo. Prezes Sieradzkiego Oddziału Związku Polskich Spadochroniarzy. Z zamiłowania zajmuje się historią sieradzkiego sportu. Prowadzi na Facebooku stronę Historia Sieradzkiego Sportu. Małgorzata Jurkowska, dyrektor Powiatowej Biblioteki Publicznej w Sieradzu, do niedawna wieloletni pracownik Sieradzkiego Centrum Kultury, organizatorka wydarzeń kulturalnych, wystaw, spotkań autorskich, warsztatów, popularyzatorka sieradzkiego folkloru, prezes Stowarzyszenia Kreatywny Sieradz. Swoją działalnością popularyzuje kulturę i aktywność innych organizacji pozarządowych.
W kategorii Osobowość roku. Myślę, że osoby pana Władysława nie trzeba naprawdę nikomu przedstawiać. Człowiek, historia nie tylko sportu, ale również znamienity sieradzanin, człowiek, który w nasze życie wnosi bardzo wiele i to jest wkład nie tylko w historię, ale również w bardzo trafną i, i, i bardzo potrzebną ocenę życia bieżącego. Panie Władysławie, gorąco zapraszam. Pan Władysław Sieczkowski z...
Scenę.
No nie wiem, cóż jeszcze można innego, innego powiedzieć. No, tak jest.
Wszystko zostało powiedziane.
Myślę, że z, z tej skarbnicy, którą pan stworzył, szczególnie tą, tej skarbnicy dotyczącej sportu sieradzkiego, pewnie jeszcze nie jedno pokolenie sieradzan będzie, będzie korzystać, a, a również trzeba tutaj podkreślić również wkład pana sprzed kilkudziesięciu lat w rozwój tego sportu, tak? Znaczy naszego sieradzkiego sportu. Jest mi niezmiernie miło, panie Władysławie, że mogę tę nagrodę włączyć, wręczyć i proszę potraktować to w kategoriach ogromnej wdzięczności, którą mamy do, do pana, do tego, co pan robi w, na terenie naszego miasta, podobnie jak wszyscy pozostali wyróżnieni.
Dziękuję panu, panie prezydencie. Dziękuję członkom kapituły, która się przyczyniła najpierw do nominowania, a teraz do tego uroczystego momentu, gdzie otrzymuję ten piękny prezent. To wyróżnienie ja traktuję jako wyróżnienie osobiście dla siebie.
Ja mam do...
Od sześćdziesięciu lat staram się reprezentować godnie środowisko sieradzkich zawodników, byłych i aktualnych, ich trenerów, sędziów sportowych, działaczy społecznych i wiernych kibiców sportu. Jestem we wczesnej jesieni życia, panie prezydencie, ale dopóki sił starczy, będę pracował dla dobra miasta i jego mieszkańców.
Dziękuję.